Cześć Paulina, witam Cię serdecznie w naszym studio. Bardzo dziękuję, że jesteś. Jesteś zdecydowanie ekspertką w obszarze rekrutacji. Co więcej, rekrutacji nowoczesnej, rekrutacji data-driven. Wiem też, że jesteś founderką takiego rozwiązania, które wspiera rekruterów i rozwiązuje taki jeden z największych problemów.
Mhm.
A więc powiedz, jaki problem rozwiązujecie?
My pomagamy ludziom zatrudniać w oparciu o rzeczywiste posiadanie umiejętności i potencjał, a nie to, co ludzie piszą sobie w C V. Czyli dajemy firmom szansę na zatrudnienie osób, które rzeczywiście będą potrafiły robić to, czym mają się zajmować, a nie tylko potrafią grać w tą grę, jaką jest tworzenie dobrego C V. Bo jeżeli by się tak głębiej nad tym zastanowić, taką najważniejszą umiejętnością, e, której teraz szukamy, jest umiejętność tworzenia dobrych C V-ek, bo to, to jest tutaj teraz podstawą wyboru, e, kandydata.
A jeśli właśnie mówimy o takim tradycyjnym procesie rekrutacji, czyli kandydat wysyła C V-kę, tak, rekruter, e, gdzieś tam tą C V-kę analizuje, to jakie widzisz takie największe, e, błędy podczas tej rekrutacji bądź też wyzwania?
Dużym błędem jest, e, wiara w to, że to, co znajdujemy w C V, to jest rzeczywiście prawda. Bo pamiętajmy, co jest celem kandydatów. Celem kandydatów jest zdobycie tej pracy, w związku z tym ja już widziałam C V-ki, które miały de facto wymyślone kariery. Albo ktoś, kto zajmował się pomocą w jakimś projekcie, nagle stawał się główną osobą odpowiedzialną za ten projekt. Więc, e, pierwszy błąd to jest wiara w C V. Drugi błąd, e, to byłoby pewnie wiara w to, że lata doświadczenia mają tak ogromne znaczenie. Bo to jest, y, jedna z takich rzeczy, która pojawia się prawie w każdej ofercie pracy, że wymagamy jakiejś konkretnej liczby lat doświadczenia. Tak jakby jakoś magicznie w tym piątym czy szóstym roku pojawiały się jakieś umiejętności. Ja tutaj zawsze rekomenduję pytać hiring managerów, jeżeli właśnie mówią, że tutaj musimy być cztery lata doświadczenia, żeby zapytać, co się zmieni pomiędzy tym trzecim a czwartym rokiem.
Mhm.
Nie? I, e, jest bardzo niska korelacja między latami doświadczenia a tym, jak ktoś performuje. To jest przy takich latach doświadczenia powyżej pięciu, to jest, e, mniej więcej pół procenta, e, można tłumaczyć tym, jak długo, e, ktoś pracował. E, przy oczywiście tych niższych stanowiskach ma to odrobinę większe znaczenie, aczkolwiek jeżeli zatrudniamy kogoś na stanowisko takie entry-levelowe i mamy osoby, które są w stanie nauczyć tej osoby wszystkiego, czego potrzebuje i rzeczywiście szukamy przede wszystkim osób, które mają duży potencjał, to jeżeli mam wybrać między osobą, która ma pół roku doświadczenia, ale na przykład nie myśli aż tak bardzo analitycznie i osobą, która nie ma w ogóle doświadczenia, ale myśli analitycznie, czyli będzie w stanie bardzo szybko nauczyć się i po prostu nadrobić te braki, to zdecydowanie wybrałabym, e, tą osobę bez doświadczenia, która ma rzeczywiście ten potencjał.
No, pełna zgoda, ale wiem też, że rekruterzy E, często już wspierają się, tak, dodatkowymi narzędziami i nie patrzą tylko i wyłącznie na C V-ki, ale na przykład też są testy osobowości, które ostatnio są bardzo popularne. Powiedz właśnie, co myślisz też o tym rozwiązaniu.
Testy osobowości akurat są bardzo dobrze przebadane i teraz już z całą pewnością możemy powiedzieć, że w kontekście rekrutacji testy osobowości nie działają.
Dlaczego?
Testy osobowości to jest też od pół procenta do około pięciu do sześciu procent w porywach i one nie działają z bardzo prostej przyczyny. Mianowicie e, kandydaci nie robią, nie rozwiązują tych testów, myśląc, że odpowiem szczerze, bo chcę się dowiedzieć o sobie czegoś więcej, czyli nie robią tego w kontekście rozwojowym, tylko oni chcą zdobyć pracę. To znaczy będą odpowiadać tak, jak myślą, że pracodawca oczekuje. A wiadomo, jeżeli mamy pracować w zespole, to jesteśmy osobami, które uwielbiają pracę w zespole. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nawet jeżeli weźmiemy ten najbardziej popularny test osobowości, czyli Wielką Piątkę, to tam są dwie cechy, które mają znaczenie w kontekście pracy, jakiekolwiek, i to jest stabilność emocjonalna i sumienność. Ale tutaj pojawia się kolejny problem. My nigdy nie chcemy pracować z osobami, które są niestabilne emocjonalnie albo niesumienne. W związku z tym bardzo łatwo z perspektywy kandydata oszukać taki test, bo żaden kandydat nie zaznaczy, że jeżeli ktoś do niego przychodzi z prośbą o pomoc, to oburzam się i mówię, że to już dziesiąty raz prosi mnie o pomoc, tylko oczywiście zaznaczy, że e, tak, pomagam tej osobie, albo jeżeli będzie takie pytanie w skali e, od jednego do pięciu, e, jak bardzo się zgadzasz z tym, że e, jeżeli pojawia się stresująca sytuacja, to działam zamiast się zamartwiać. No wiadomo, że kandydaci wybiorą tą konkretną odpowiedź.
Mhm.
Plus jeszcze kandydaci często nie do końca wiedzą, dlaczego mają w ogóle rozwiązywać test osobowości. Test osobowości to jest bardzo fajne narzędzie rozwojowe, jeżeli robimy je w taki szczery sposób, jeżeli rzeczywiście też są to pytania sytuacyjne, a nie właśnie skala Likerta, ale nie w kontekście rekrutacyjnym.
Masz rację, kandydat zawsze chce jednak siebie sprzedać i pokazać to, co rekruter chce usłyszeć, prawda? I teraz pytanie, jakie jest rozwiązanie na to?
Totalnie. Mhm.
Czyli rozumiem, że ten model, tak, assessmenty, które wy oferujecie, są w stanie jakoś wyeliminować to, jak to działa?
Tak. Mhm. To, co my robimy w Heroify, to my analizujemy oferty pracy, na podstawie tego sugerujemy, co powinno zostać przetestowane, układamy z tego assessment, który Ty jako osoba rekrutująca akceptujesz, dostajesz od nas link, to trwa trzy minuty i możesz go umieścić na przykład w automatycznej wiadomości, która jest wysyłana do wszystkich kandydatów po tym, jak zaaplikują, albo na przykład tylko do tych kandydatów, których przeniesiesz na odpowiedni etap w swoim A T S-ie. Po wykonaniu takiego testu kandydaci mogą, od razu dostają od nas feedback, a Ty Od razu widzisz raport i my w tym raporcie to, co robimy, to interpretujemy wyniki tego assessmentu, tych wszystkich testów, które były zrobione, w kontekście zadań i wymagań z oferty pracy. Mówimy Ci na przykład, ta osoba ma odpowiadać za budowanie strategii marketingowej, ale na przykład widzimy, że poziom myślenia analitycznego jest dość niski i po prostu flagujemy to, żeby przyjrzeć się temu dalej. Czyli de facto to, co od nas dostają klienci, to jest taka gotowa instrukcja obsługi kandydata podczas rozmowy kwalifikacyjnej.
Tylko pytanie, dlaczego uważasz, że ja jako kandydat w ramach tego assessmenta rzeczywiście powiem prawdę, a nie to, co ty jako rekruter chcesz usłyszeć?
Mhm. Tak. A, ja, wiesz co, to jest dla mnie taka rzecz <laughs> oczywista, że ja często zapominam w ogóle o tym wspomnieć. My w ogóle nie mamy testów osobowości. Tak jak wspomniałaś na początku, my jesteśmy firmą, która jest bardzo data-driven, nie?
Mhm.
Czyli tak jakby dane, dowody, to jest to, na czym się opieramy. W związku z tym, zamiast testów osobowości, które nie działają, to my badamy coś takiego jak work mindset, czyli zidentyfikowaliśmy takie obszary, które mają kluczowe znaczenie w kontekście pracy, na przykład w jaki sposób ludzie podejmują decyzje, albo czy są bardziej nastawieni na proces, czy na realizację celu. I następnie zapraszamy kandydatów do udziału w takim teście behawioralnym, sytuacyjnym, czyli przedstawiamy jakąś konkretną sytuację i następnie kandydat ma do wyboru trzy reakcje. Każda z tych reakcji jest pozytywna. W związku z tym kandydat nie musi się zastanawiać, czego dana firma oczekuje, bo nawet kiedy pokazujemy wyniki takiego testu, to nigdy nie jest to, że nie wiem, ktoś jest bardziej nastawiony na proces, że jest to negatywne bądź pozytywne.
Mhm.
Po prostu w pewnego rodzaju pracach, stanowiskach, firmach bardziej odnajdą się osoby, które są nastawione na proces, a na przykład w innych sytuacjach, kiedy na przykład mówimy o takim stanowisku, które opiera się na pracy z targetami, osoby, które są nastawione na cel. W związku z tym tam de facto nie ma złych odpowiedzi, więc kandydaci odpowiadają szczerze.
Czyli mm, nie da się oszukać tego testu.
Wiele osób próbuje, ale zwłaszcza teraz w sytuacji, kiedy jest A I, kiedy dużo rzeczy można googlować, ale my też jesteśmy przed tym bardzo dobrze zabezpieczeni.
A jeśli chodzi o perspektywę pracodawcy, to jak właśnie wygląda ten cały, to tworzenie assessmentu?
Mhm. Tak.
No jak, jak współpracujecie z pracodawcami?
Wiesz co, najfajniejsze jest to, że de facto czasami przychodzą do nas firmy, które mówią, że mają już kolejkę kandydatów, nie? I chciałyby przetestować i czy tam zdążymy w dwa tygodnie, a ja mówię, tak.
Tylko czy pytanie, czy firmy wiedzą, czego oczekują tak faktycznie?
Czasami nie do końca, ale w tym też jest nasza rola i też naszego systemu, żeby doradzić. Właśnie dlatego opieramy się na tej ofercie pracy i my sugerujemy, co warto przetestować i co w ogóle da się przetestować testem, bo tutaj też wchodzimy w taką część rzeczy, których nie da się przetestować testem. Na przykład e, sumienności, Na przykład asertywności, komunikatywności. Możemy przetestować, jaki ktoś ma styl komunikacji, czy on jest taki bardziej bezpośredni, czy bardziej przyjacielski, ale nie tego, czy potrafi się dobrze komunikować. Więc my firmom mówimy, hej, warto przetestować myślenie analityczne, bo widzimy, że w tej pracy będzie dużo do czynienia z nowymi technologiami, albo szukacie osoby, która będzie analizować, pracować dużo z danymi, albo jest to jakieś takie stanowisko entry level, gdzie ten potencjał ma większe znaczenie niż rzeczywiście wiedza. I często jest tak, że do nas przychodzą firmy mówiące, że chcą jednej rzeczy, a później się okazuje, że nie do końca o to chodzi. Nie? Ja zawsze, tu, ja zawsze się pytam, po czym poznasz tą konkretną rzecz czy kompetencję?
Dokładnie.
No i później się na przykład okazuje, że bardzo częstą pomyłką jest empatia i inteligencja emocjonalna. Bo bardzo często pojawia się hasło, że tak, chcemy osoby, które są bardzo empatyczne, bo na przykład szukamy kogoś do obsługi klienta.
Mhm.
Nie chcesz osoby empatycznej. Chcesz osoby, która ma wysoki poziom inteligencji emocjonalnej, to znaczy ona potrafi zarządzać własnymi emocjami, potrafi identyfikować emocje innych ludzi i zachowywać się w taki sposób, żeby w nie wpłynąć, żeby na nie wpłynąć. Czyli jeżeli przyjdzie do mnie klient, który będzie bardzo zdenerwowany, to ja właściwie odczytam to zdenerwowanie i będę wiedziała, jak zareagować, żeby go rozluźnić.
A powiedz, a jako rekruter w takim razie co ja dostaję jako rezultat?
Tak. Mhm. To, co tam zostajesz, to jest lista takich wszystkich przetestowanych kandydatów, na jakim poziomie mają konkretne kompetencje, jak sobie poradzili z konkretnymi testami i właśnie z takimi wskazówkami, które odnoszą się do Twoich konkretnych potrzeb.
Mhm. Czyli ja nie dostaję tak czy nie,
Mhm. Oczywiście, że nie. Decyzja jest zawsze po stronie rekrutera.
ale bardziej rekomendacje, jakąś pulę kandydatów, na których warto, żebym zwróciła uwagę przede wszystkim.
Tak, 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 ale nawet my mówimy, że test jest tylko narzędziem, które musi być dobrze wykorzystane.
Mhm.
Nie? Czyli tak jak wspomniałam wcześniej, nie testujemy wszystkiego, bo nie wszystko da się przetestować. Czasami lepiej zbadać coś na przykład wywiadem behawioralnym ustrukturyzowanym już bezpośrednio podczas rozmowy z kandydatem.
Powiedz proszę w takim razie, według Ciebie, jak ma wyglądać idealny proces rekrutacyjny?
Tak. Wiesz co? Zacznijmy od tego, że powinniśmy dobrze zidentyfikować, kogo my właściwie szukamy. Żeby wiedzieć, kogo szukamy, to powinniśmy wiedzieć, jakie zadania będzie miała dana osoba. Później zastanowić się, jakiego rodzaju kompetencje czy cechy pomogą w realizacji tych zadań. I to, co ja zawsze rekomenduję, to rozpisać to sobie dokładnie, na przykład w Excelu i sprawdzić, w jaki sposób sprawdzimy każdą, każdą z tych rzeczy. Nie? Czyli jeżeli mamy tam wśród tych, tutaj są wymagania, mamy dziesięć rzeczy, Spiszmy, co, jak to sprawdzimy i kto to sprawdzi.
Mhm.
Bo bardzo często się okazuje, że rekruterzy myślą, że hiring manager sprawdzi coś na rozmowie, a hiring manager myśli, że to już zostało sprawdzone przez rekrutera i de facto później się okazuje, że jest mnóstwo rzeczy, których nikt nie sprawdził.
Mhm.
Albo ktoś uznał, że skoro zatrudniają osobę, która ma bardzo duże doświadczenie, to już nie ma potrzeby sprawdzania. No bo jeżeli ktoś do firmy technologicznej przychodzi, a wcześniej pracował w Google albo w Facebooku, no to trochę wstyd aż by było daną osobę sprawdzać. Ale jak mówi jeden z moich advisorów i inwestorów, on w ogóle tworzył struktury rekrutacyjne dla Google'a w Europie, o osobie, która pracowała w Google'u, z całą pewnością da się powiedzieć tylko i wyłącznie jedną rzecz, że ta osoba przeszła proces rekrutacyjny w Google, nie? Ale to w ogóle nie świadczy o tym, jakiej jakości to była praca.
Mhm. Mhm.
Ba, często jest nawet tak, że ktoś może absolutnie doskonale performować w jednej organizacji, a już totalnie nie performować w drugiej organizacji.
Czyli jeśli chodzi o Wasz udział w tym całym procesie rekrutacji, to rozumiem, że dołączacie się od samego początku, tak?
Tak. Mhm.
Jako że my jako firma, powiedzmy, wiemy, kogo szukamy, Wy możecie jeszcze doradzić, czy na pewno takie cechy, takie kompetencje nam są potrzebne.
Dokładnie tak. Mhm. Tak.
I jaki jest drugi etap? Załóżmy, że już wiemy, kogo szukamy i teraz tych kandydatów wysyłamy od razu na asesmenty?
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Ja rekomenduję, żeby testować wszystkich kandydatów na samym początku, e, zwłaszcza że my się nie rozliczamy per kandydat, bo my bardzo mocno wierzymy w to, że wszystkie osoby zasługują na to, żeby móc pokazać swoje rzeczywiste umiejętności.
Mhm.
E, testujemy wszystkich kandydatów i tutaj z jednej strony sprawdzamy, kto jest wystarczająco zaangażowany, żeby chciał rozwiązać taki test, zwłaszcza że no na końcu dostaje od nas feedback, od nas jako od Heroify. E, w drugiej kolejności my możemy bardzo łatwo porównać ich między sobą i to rzeczywiście może być takie obiektywne porównanie. E, z trzeciej strony e, wiemy, mm, jeżeli badamy te na przykład kompetencje poznawcze, typu myślenie analityczne czy dbałość o szczegóły, no na wielu rodzajów stanowiskach jest to taki must have. W związku z tym już od razu wiemy na przykład, których kandydatów możemy odrzucić, no bo jasne, jeżeli przychodzi do nas dziesięć C V czy dwadzieścia, spokojnie je przejrzymy, przeanalizujemy, zastanowimy się, czy może tutaj ukończone studia na jednym kierunku, doświadczenie na tym, a później na tym, jeszcze to, jakby to mogło działać u nas w firmie. Ale no jesteśmy teraz w czasach, kiedy na jedną ofertę pracy przychodzi kilkaset albo kilka tysięcy C V-ek, nie?
Dokładnie.
No i tutaj musimy spojrzeć prawdzie w oczy. Nikt nie będzie tego ręcznie przeglądał i się zastanawiał. I ja wiem, że to jest straszne, mnie to też autentycznie przeraża, jak wiele osób szuka pracy i zastanawia się, czy może to z nimi jest coś nie okej, bo wysłali tak dużo C V, a nikt do nich nie wraca.
Ale może się okazać, że po prostu nikt tych C V-ek nie ogląda.
Czyli mówisz o tym, że zanim ktokolwiek zobaczy C V-kę, każdego kandydata możecie przetestować, tak? Każdy kandydat, niezależnie od tego, jakie ma doświadczenie czy C V-kę.
Oczywiście. Tak. Tak. My mamy wielu klientów, którzy działają na przykład na takiej zasadzie, patrzą na to, jak poszło kandydatom w teście i dopiero wtedy przeglądają C V. Z drugiej strony mamy też takich klientów, którzy przeglądają te wszystkie C V-ki, ale robią to raczej na zasadzie chcę przetestować czy nie. Nie? I z racji tego, że nie rozliczamy się per kandydat, to już nie jest każdorazowo takie zastanawianie się, czy dać temu kandydatowi szansę, ale będzie to nas kosztowało, nie wiem, sto złotych, nie?
Czyli nie macie limitu. Mogę nawet te całe pięćset osób
Powiem Ci, że <laughs> rekordowa, rekordowa firma przetestowała z nami bodajże dziewięćset sześćdziesiąt kandydatów.
na jedną, w ramach jednej rekrutacji.
Tak, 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 tak. Mhm. I tutaj też e, okazała się jedna rzecz, że oni finalnie zatrudnili osobę, której e, prawdopodobnie nawet nie zaprosiliby na rozmowę kwalifikacyjną, gdyby opierali się tylko i wyłącznie na C V. I to jest coś, co no, autentycznie sprawia, że no, bardzo się cieszę, że rozwijam akurat takie narzędzie. I to jest też feedback, który pojawia się bardzo często.
A czy to czasami nie działa odwrotnie, że możemy odrzucić fajną osobę, która ma super doświadczenie i teoretycznie kompetencje, ale nie przeszła przez assessment? Czy miałaś takie case'y?
Teoretyczne kompetencje, kompetencje potwierdzone w praktyce. To zależy od tego, czy bardziej Cię interesuje teoria, czy to, co rzeczywiście ktoś potrafi zrobić.
Czyli takich case'ów jeszcze nie miałaś, żeby pracodawca wybrał osobę, która nie przeszła przez assessment, ale wysłała C V.
Pewnie zdarzały się takie sytuacje, ale jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś do nas wrócił, mówiąc, że ha, ta osoba miała w ogóle bardzo słabe wyniki w teście, a pracuje już z nami rok i działa super.
A powiedz, jeśli chodzi też o A I, bo wiem, że też wasze rozwiązanie jest wspierane przez A I.
Tak. Mhm.
Jak to wygląda?
My w ogóle A I używamy do chyba większości aspektów działania naszej firmy. Począwszy od tego, że A I pomaga nam sugerować, które kompetencje warto przetestować i w jaki sposób. To A I pomaga nam umieszczać pytania w kontekście pracy w danej firmie, bo to też jest super ważne na to, w jaki sposób kandydaci odbierają taki test. Nie? Jeżeli mają jakieś takie pytania, które nie mają związku z pracą, no to zastanawiają się, dlaczego coś w ogóle takiego mam rozwiązywać, a jeżeli pytania są umieszczone w kontekście pracy, no to już, no to już są o wiele bardziej chętni i taki test odbierają lepiej i bardziej profesjonalnie. Do tego później e, używamy A I na przykład do tego, żeby interpretować wyniki, e, odnosząc się do tych zadań i wymagań z oferty pracy. E, wszystkie analizy, które robimy, też powstają przy wsparciu A I, plus oczywiście też wykrywanie takich rzeczy, czy kandydaci próbują oszukiwać.
Czy A I zastąpi rekrutera w przyszłości, albo czy teraz w ogóle rekruter jest koniecznie potrzebny na każdej rekrutacji?
<laughs> Uwielbiam to pytanie. Mam nadzieję, że zadajecie je wszystkim osobom, które się tutaj pojawiają. E, powiem Ci tak, z mojej perspektywy, jeżeli rekruter do tej pory całą swoją wartość widział i, i opierał na tym, że spędzam te długie godziny przeglądając C V i wykonując na przykład te pierwsze rozmowy telefoniczne, no to totalnie myślę, że to jest kwestia kilku lat, to będzie bliżej dwóch niż dziesięciu, że no dla takich rekruterów już nie będzie miejsca na rynku pracy, po prostu A I radzi, radzi sobie z tym lepiej. Nie? Nie chodzi na urlopy, nie choruje, pracuje dzień i noc, no i de facto robi, tak, no i de facto robi te same rzeczy.
Finansowo bardziej efektywny.
Ale mądrze wykorzystane narzędzia i A I w rękach rekruterów, no to to jest coś fenomenalnego. I ja bardzo mocno wierzę w to, że rola rekrutera będzie się robić coraz bardziej sprzedażowa, ale skupmy się na tych rzeczach, które są absolutnie kluczowe, w których A I, e, nas i rekruterów nie zastąpi, czyli budowanie relacji z kandydatami albo takie przeprowadzanie tej rozmowy kwalifikacyjnej, że jak kandydat wyjdzie z tej rozmowy, to powie: wow, jeżeli tacy ludzie pracują w tej firmie, to ja totalnie też chcę pracować, nie? Bo tych kandydatów będzie cały czas coraz więcej, no bo teraz wiadomo, wysyłamy C V nawet bez czytania, e, niech później rekruterzy się zastanawiają, czy nas zaprosić, czy nie. Ale, y, będzie bardzo duży problem z takimi osobami, które naprawdę są specjalistami, nie? I o te osoby firmy faktycznie będą musiały walczyć, nie? I wtedy rola rekrutera jako takiego sprzedawcy firmy, ale w takim, wiesz, najlepszym tego słowa znaczeniu, będzie absolutnie kluczowa.
Mhm.
Ja już widzę, że firmy, które nie myślą o swoim rozwoju w kontekście kolejnego kwartału, ale kolejnych lat, już zaczynają rzeczywiście to robić, nie? Że zaczynają dawać takie większe znaczenie tej pracy rekrutera.
Czyli wracając już do tej idealnej sytuacji, idealnego procesu rekrutacyjnego, to w którym momencie uważasz, że rekruter ma dołączyć się do procesu?
Tak.
Już na etapie ofertowania, czy na etapie jeszcze takiej, powiedzmy, ostatecznej weryfikacji?
Mhm. Moim zdaniem on powinien być takiej, takim dyrygentem tej orkiestry, w której narzędzia i poszczególne osoby wykonują zadania, które są, e, dla nich odpowiednie. Czyli, e, no ten, e, rekruter musi, czy rekruterka, oni muszą, e, de facto no, porozmawiać z tym hiring managerem, hiring managerką, żeby się dowiedzieć, kogo naprawdę szukamy, żeby to nie okazało się, że szukamy osoby, która jest dokładną kopią, e, szefa czy szefowej zespołu, bo często też tak jest.
Mhm.
E, przetłumaczyć to na konkretne oczekiwania, wymagania. E, później w fenomenalny sposób przeprowadzać te rozmowy z kandydatami. E, jeżeli się nagle okazuje, że okej, proces jednak nie trwa dwóch tygodni, ale trwa dwa miesiące, żeby być w stanie też, e, tego kan-, cały czas uwagę kandydata utrzymać. Plus jeszcze jeden aspekt, o którym też bardzo często mówią mi, e, osoby z zarządów firm, Czyli, że oni by chcieli takich rekruterów, którzy są w stanie im na przykład powiedzieć, bo wiesz co, tutaj mamy bardzo duży problem z zatrudnieniem osoby na to stanowisko, a to jest taka technologia, która będzie się rozwijać. Co ty na to, żebyśmy na przykład zatrudnili osoby na poziomie juniorskim, opracowali super program edukacyjny u nas w firmie i wtedy możemy sobie wyedukować tych kandydatów, to w perspektywie roku nam się już zacznie opłacać, będziemy mieli już swój team, który jest wyuczony tak, jak chcemy, że to jest takie podejście, którego by oczekiwali.
Mhm.
Mhm.
Czyli, e, mówi się, że rola rekrutera jest, e, coraz mniejsza, a de facto chyba odwrotnie, tak? Że ta rola jest coraz bardziej złożona i ten rekruter już nie skupia się tylko na jakimś jednym etapie, tylko de facto już na całości, prawda?
Tak, totalnie. Bo tutaj też musimy pamiętać takiej jednej rzeczy, mianowicie, e, zwłaszcza jeżeli chodzi o firmy właścicielskie, kiedy one powstawały, to właściciel firmy był odpowiedzialny za rekrutowanie. I pomimo tego, że prawdopodobnie miał zero jakichkolwiek umiejętności w rekrutowaniu, to i tak udało mu się zatrudnić osoby, które były wystarczająco dobre, żeby firma doszła w którymś momencie do tego etapu, nie? W związku z tym, jeżeli by się o to tak pomyśleć i zastanowić, to kurczę, to rekrutowanie nie może być aż tak trudne, nie?
Mhm.
Skoro ja byłem w stanie to robić na początku, a teraz się okazuje, że tutaj nie wiadomo jakich narzędzi potrzeba. No oczywiście świat też się zmienia. Ja tutaj tłumaczę trochę, z czego mogą wynikać takie pewne postrzeganie roli rekrutera.
Mhm.
Tak.
Zakładam, że dużo rekruterów nas teraz mogą oglądać i czy masz jakieś przesłanie dla rekruterów właśnie, y, co warto, żeby być może, nie wiem, o, o, oglądali jakieś książki, jakieś takie przesłanie od Ciebie?
Mhm. Mhm. Żeby myśleć ciepło o nowych technologiach. Kiedyś pamiętam, dostaliśmy taką odpowiedź na jednego z, naszego, z naszych maili, że nagle narzędzie wygląda super, ale gdybyśmy go używali, to nasz zespół nie miałby co robić. Nie? I to jest takie podejście na zasadzie, jeżeli ja na przykład nikomu w firmie nie powiem, że są jakieś takie narzędzia do testów albo innego rodzaju narzędzia, które wspomagają w rekrutacji, to de facto nikt się o tym nie dowie, nie? Mm-mm. <laughs> Oni się o tym dowiedzą, bo cały czas wszyscy jesteśmy bombardowani na LinkedInie, w ogóle w mediach społecznościowych, że są różnego rodzaju narzędzia A I-owe i tutaj mogą się zadziać dwie rzeczy. Albo będziemy proaktywni i powiemy, hej, ja moją rolę widzę tak, mogę pomóc w tym, widzę, że to pole nie jest zaopiekowane, ja totalnie biorę to na siebie, a na przykład ten czas, który do tej pory poświęcałem, poświęcałam na przeglądanie C V, tutaj proponuję, żebyśmy, nie wiem, najpierw robili testy albo y, cokolwiek innego wymyślą.
Mhm.
A z drugiej strony mamy takie podejście, kiedy siedzę cicho, robię dalej to swoje, no i wtedy ta decyzja o tym, że ej, jest tyle narzędzi, a mój team i moi rekruterzy w ogóle z nich nie korzystają, ona przyjdzie z góry, żeby ich zastąpić. Bądźcie proaktywni, E, korzystajcie z narzędzi i myślcie też o narzędziach bardzo krytycznie, bo to, że jakieś narzędzie Wam obiecuje nie wiadomo co, że zawsze Wam wytypuje najlepszych kandydatów, to jest ściema. Ja wiem, że my bardzo mocno chcemy wierzyć, że jeżeli wszystko w procesie rekrutacyjnym zrobimy tak jak trzeba, to zawsze zatrudnimy najlepszego kandydata. Nie. Rzeczy, które w procesie, które jesteśmy w stanie przewidzieć w kontekście tego, jak ktoś będzie performować, to jest około pięćdziesiąt osiem procent. I to też są dane oparte na y, tysiącach różnego rodzaju badań o y, efektywności i performance'ie pracowników, więc y, na to też u, y, zwracałabym szczególną uwagę.
Czyli troszkę tak jak w relacji, tak?
Mhm.
Że mimo, że na początku może wydawać się, że wszystko jest super, to jednak czasami są jeszcze jakieś elementy, które n-, nie da się aż tak po prostu przewidzieć, prawda?
Tak, ale wiesz, też na przykład zastanawiajmy się, pytajmy. Jeżeli ktoś chce nam sprzedać jakieś narzędzie, no to po ich stronie powinno być takie jakby udowodnienie, że hej, to narzędzie jest do Twoich potrzeb. Ja na przykład zdarza mi się, <laughs> że ja mówię klientom, że tak jakby my nie jesteśmy narzędziem dla Was.
Mhm.
Super, dziękuję za telefon, cieszę się, że jesteście zainteresowani, ale yy, nie jesteśmy narzędziem dla Was, nie? I też tłumaczę i tłumaczę, jakie mogą być inne, lepsze alternatywy. Nie każdy powinien być naszym klientem, nie? Tak samo jak no nie każda metoda nadaje się do, do wszystkiego.
Często u siebie wspominasz o wyrównywaniu szans.
Tak.
Powiedz, jak wasze rozwiązanie w takim razie, e, wspiera?
Przede wszystkim przez to, że my dajemy wszystkim tą równą szansę na pokazanie tego, co potrafią. To, że my dajemy wszystkim kandydatom feedback, dowiadujemy się później od kandydatów, że na przykład to był jedyny feedback, który kiedykolwiek dostali.
A jakiego rodzaju to jest feedback?
Hmm?
Merytoryczny, czy tylko po prostu, że pasujesz, nie pasujesz?
Wiesz co, to jest informacja. Nie, nie, my zawsze, my nigdy nie dajemy feedbacku w kontekście tej rekrutacji. To jest zawsze taki feedback, który ma być taki empowering dla kandydatów, czyli mówimy im, jak im poszło, odnosząc się do normy, żeby oni na przykład wiedzieli, że no jeżeli chodzi o myślenie analityczne, no to są w takiej, powiedzmy tam, są powyżej średniej i później mówimy, jak, w jaki sposób mogą tą informację wykorzystać.
Mhm.
Zdarza się, że kandydaci aplikują na stanowisko, gdzie to myślenie analityczne jest wymagane, jest ważne, a na przykład mają niski wynik, no to mówimy tak jakby, co możesz zrobić w tej sytuacji, nie? Albo jeżeli mówimy o jakichś kompetencjach twardych, to y, gdzie, w jaki sposób możesz zdobyć tą wiedzę, której potrzebujesz. I wiemy, że kandydaci bardzo to sobie cenią. My każdorazowo ich pytamy o takie zostawienie nam komentarza, co my jako platforma możemy robić lepiej, no ale też zostawienie takiej oceny kciuk w górę, kciuk w dół, no i mamy dziewięćdziesiąt sześć procent ocen pozytywnych.
To jest bardzo partnerskie podejście do kandydata.
Tak.
Kandydat, e, traci swój czas, prawda, żeby zaaplikować do nas, więc też dajmy coś kandydatowi od siebie, żeby to było fair.
Oczywiście, tak. Totalnie tak. Mhm.
Super. Paulina, bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę, dużo insightów i, e, mam nadzieję, że jeszcze do zobaczenia niebawem.
Mhm. Bardzo dziękuję. <laughs> Super, bardzo Ci dziękuję, do zobaczenia.